Siemanko wszystkim, z tej strony Kostek, jest ze mną Danman.
Siemanko.
I ponownie gramy w Call of Duty Black Ops dwa. Nie wiem, który odcinek. Nie pamiętam nigdy tego. Dobra, ale już wiem, że dwóch zabiłem. Dobra.
Znowu typ trzyma karabin twarzą.
Fajnie się buguje. Dobra. No nie no, ten granat miał przelecieć za pociąg. Dobra, już trzech zabiłem. Ale jestem kamperem. No, gramy tryb gry hardcore i mapa express. No.
No, przynajmniej to pamiętasz.
To pamiętam. Nie, plecy znowu! Dobra, jeszcze czekaj. Broń M P siedem, kamuflaż złoty.
Ja tak samo.
Kolejna złota broń. Siódma lub ósma, ale tego też nie pamiętam. O, to mój. Dobra, staty cztery jeden, no to jak na razie dobrze.
Ja mam...
Swojego znowu zabiłem! Super! Czyżby mnie znowu zaraz wyrzucili? A snajper do mnie ciśnie.
Mnie pocisnął.
Suń się, gościu, suń się, gościu! Ja tu chcę przejść.
Ja tam tylko wchodzę i od razu padam. Podwójne zabicie.
Dobrze.
Jaki snajper, kurczę, nawala. Pół auto...
Nie, pociąg jedzie!
Nie, półautomatyczna snajperka.
No bo trzeba klikać. Klikamy, klikamy. Staty siedem dwa, jest! Pierwsza dobra runda od czterech gier. Dobra, tu... Dobrze, mamy U A V. Tam był gościu. Kampimy z M P siedem. Jest! B S P, ludzie, B S P. Jestem pro.
Żądny krwi, jestem bardziej pro. Sześciu! Aj, siedmiu się nie dało. Dobrze, jedziemy dalej. Nie no! Zawsze wrzucam granat, menda wychodzi.
Raz padłeś i już się wkurzasz.
Padłem cztery razy.
A ja siedem.
Nie, nie wkurzam się, bo po prostu... Nie no dobra, wkurzam się, ale na to, że zawsze rzucam granat i gościu wychodzi. Dobra. Czas łapać fragi dalej. Jedziemy z tym koksem. Pełne skupienie. Dobra, wejdę na górę. Znów mojego zabiłem! Aj, tu ty, Jezu, jakbym już ciebie zabił, to by mnie wywalili. No i headshot. O Jezu, nie wybiegaj tak, bo mnie z gry wyrzucą.
No, wbiegam gdzie chcę.
Kolejne U A V. No. I tak to się robi. Aha, tu już go nie ma. Mama Giera! Mama Giera. Tylko niestety muszę go na powierzchni wyrzucić. No nie! Wyrzuciłem Magiera.
Zabiłem na koniec.
No i wyrzuciłem Magiera. No jestem ciekaw tylko, ile ta runda trwała. Dawaj, dawaj. Jep. Headshot?
Nie. Ale celowałem w głowę.
Kurczę, szkoda, że nie wiem, ile ta runda trwała. Zaraz to chyba... Zaraz to zobaczę. Zobaczyć, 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 zobaczyć.
Czemu nie pokazuje, ile to trwa?
Nie pokażę ci to. To uwaga pokażę. Zadanie włączyć.
Co za głupie.
Turbinę będzie.
No. A kończyłeś zapisywanie tego?
Nie.
No to dlatego może sprawdzić.
Aha. Dobra, jedziemy dalej. Będzie dłuższy filmik już.
Ciągle nagrywasz?
No tak.
Aha.
Chciałem zobaczyć, ile trwało, ale się nie da, jak się nagrywa. No to niech się nagrywa dalej. Albo dobra, teraz po prostu wstrzymam i zobaczymy, czy ta runda będzie taką, którą wrzucę. Dobra, jesteśmy na mapie Turbinę. Druga runda. I tym razem gram bronią P D W. pięćdziesiąt siedem być może.
No. P D W pięćdziesiąt siedem.
To był karabin. No dobra. Tam był karabin, którego nie widziałem. Tutaj mój, tam był wróg. Najprawdopodobniej. Nie wiem, rzucę tam granat. Hmm, nikogo tam nie widzę. Czy mój granat nikogo nie złapał. A ja znowu tak biegam po mapie, nikogo znaleźć nie mogę. Jak biegnę tam, to tam już widzę kupę moich.
Kupę twoich.
Dance, dance. Jest! Dorwałem go.
A ktoś dorwał mnie.
Drugi dorwany. I ktoś mnie dorwał, nie wiem jak. O, co tu się dzieje?
I mnie zabił.
<laughs> Bo ja nagrywam. No nie! Obok tutaj kampił! A K czterdzieści siedem P L. No, nazwę wymyślił, no. Bardzo.
No jaki snajper.
No i tu już mój idzie. No ja się znowu skradam do niby ich spawna, a to już moi idą.
Jest! Piękna kooperacja.
<sighs> Jednego zabiłem.
Ta runda nie jest twoją szczęśliwą. Ha! Szybszy refleks. Jest! Dorwałem snajpera.
We've lost the lead.
To już są moi. Ja znowu sobie turbiną pójdę. Bo chyba...
No, jaki głupi Claymore.
Hm. No i mamy B S P. Więc bardzo ładnie. Dobra, tam są wrogowie.
No ja.
Aj, no był szybszy! Seriously? Oni też mają B S P? Kurde, już odleciało sobie.
Be advised, hostile care package inbound.
O, nuby! Co za chłany! Myślałem, że tamtego snajpera oślepiłem. Nuby, chłany, padawany. Kurde no.
No, całą mapę biegłem, a tu teraz wy się respicie.
No co za... Menda. No, staty osiem sześć, no nieciekawie. No szlak. Asysta? No.
Znowu przebiegłem całą mapę, a tu też nikogo nie ma.
Aj, P D W jest fajne.
Be advised, hostile.
Chciałem do mojego strzelać, ale nie.
Powstrzymałeś się.
Tak, bo w ostatniej chwili nick zobaczyłem.
Gdzie on był? Tam gdzieś nubek kampi. Tam jest. Dobra, jedziemy. Pum. Jest. No frajer, głupia menda zasrana! Jeszcze tam będzie stał!
Hostile care package inbound.
Ale gamoń. I teraz nagle sobie pistolet wyczarowała menda. Dobra, już tam nie biegnę, bo tej mendy kamperskiej się nie da zabić.
U- ukradłem strażnika wrogom.
No i dobrze. Postaw go w dobrym miejscu.
Właśnie nie wiem gdzie.
Ja, no, ja znowu nie wiem, gdzie są wrogowie. Jest coś za cicho.
Hostile lightning strike inbound. Be advised, hostile care package inbound.
Dobra, tutaj mój wszedł, to może wrogowie są tam.
Pick it up. Hostile war machine deployed.
No, jeszcze runda trochę trwa, może uratuje statystyki. Niech to pała strzeli! Skąd ta menda się tu wzięła? Patrzę wszędzie sobie naokoło moi, a... Za plecami wróg. Gin, chłanie, nie będziesz mi tu z granatnika nawalał. Z machiny wojennej. Już koniec?
No.
Hmm. jedenaście dziesięć. Jest!
sześć dwanaście.
O ja pidulcie.
Z tłumikiem.
On go w ogóle nie trafił, wszystkie strzały bokiem szły.
No.
Dobra, no to... Dwie rundy za nami, jest szybki ogień, czyli kolejny level do P D W. To by było na tyle. Plankton! Się zastanawiałem, jak on się nazywa. No to to by było na tyle. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć. Cześć, na razie.